Spadek populacji owadów może zagrażać ludziom. Istnieje związek między zmniejszeniem się liczby owadów zapylających a wydajnością produkcji rolnej. Plon zbóż wiatropylnych wciąż rośnie, ale potrzebne nam także rośliny wymagające zapylenia przez owady. Tej ogromnej pracy nie da się wykonać sztucznie. Dlatego dobrostan pszczół to temat, który dotyczy nie tylko pszczelarzy. Trzeba działać wspólnie. Jaka jest sytuacja w Polsce? Z jakimi problemami boryka się nasze pszczelarstwo i jaka jest przyszłość tej branży? O tym wszystkim postaramy się dziś w naszym programie Państwu opowiedzieć. Tradycyjnie jednak zaczynamy od kuchni. Może szef kuchni zaserwuje nam coś słodkiego?
W dzisiejszym odcinku programu Polski Stół odrobina słodyczy. Będzie to deser trochę na ciepło, trochę na zimno. Czyli co?
To będą śliwki na krupnioku z lodami. Krupniok tutaj mamy akurat barwiony, rozróżniamy dwa rodzaje krupnioków, krupniok czysty i krupniok barwiony. My dzisiaj posłużymy się krupniokiem barwionym, czyli tak zwaną polską brandy. Wykończony pożyczkami.
Lato w pełni, wokół mnóstwo owadów, a pracowite pszczoły powoli kończą zbiory. Jeszcze gryka wrzos i czas na odpoczynek. W skali całego świata wartość zapylanych przez owady roślin oblicza się na 224 miliardy dolarów. To dość, by pochylić się nad tym tematem. Polacy od wieków przetwarzają miód, znają jego wartość. Niestety jednak sami mało go spożywają.
Mieszkańcy Niemiec zjadają tego miodu kilo 60, kiedy w naszym kraju przeciętny Polak zjada zaledwie 0,3 kg. To jest praktycznie 6 razy mniej.
Są już pomysły, jak te złe statystyki zmienić.
Pomysł między innymi polskiego ministra rolnictwa i Polskiego Związku Pszczelarskiego, bo skromny udział w tym mamy, by w nowym rozdaniu budżetowym Unii Europejskiej, tak jak mleko, zagościł miód w szkole.
Dla wszystkich konsumentów, nie tylko dla dzieci, miód może oznaczać korzyści zdrowotne. W Polsce największą popularnością cieszą się miody wielokwiatowe. Tych na naszym rynku jest najwięcej. W walce o pozyskanie zainteresowania klientów wszystko może mieć znaczenie.
Bardzo ciekawą ofertą produktową w porównaniu z tradycyjnymi opakowaniami na miód pszczeli, najczęściej słoiki szklane, jest nasze opakowanie ceramiczne zawierające różne odmiany miodu. Jest to opakowanie, które poza Zwykłym opakowaniem z miodem nadaje się bardzo dobrze do celów dekoracyjnych.
Atrakcyjne opakowanie kusi, ale najważniejsza jest jego zawartość. Polscy producenci dbają o jakość.
Jesteśmy firmą certyfikowaną w zakresie zabezpieczenia zdrowotnego żywności HACCP. Posiadamy certyfikat ISO 22000, jak również certyfikaty IFS i BRC, które uprawniają nas do eksportu miodu na rynki światowe.
Największe zapotrzebowanie na miód widać jesienią i zimą, gdy aura nie dopisuje. Polacy spożywają go wówczas dla naturalnej ochrony przed przeziębieniami. Od wieków znane są także inne lecznicze produkty z pasieki. Pierzga, pyłek kwiatowy i propolis, czyli kit pszczeli. Mają one niezwykłe właściwości lecznicze. Znane jest też zarówno lecznicze, jak i relaksacyjne działanie świec z wosku pszczelego. Z wykorzystaniem miodu powstają też szlachetne trunki.
Miody pitne są to typowo polskie trunki produkowane na naszych ziemiach od czasów pierwszych Piastów. Produkcja miodów pitnych jest to proces naturalny, polega na fermentacji alkoholowej brzeczki miodowej. W zależności od użycia proporcji miodu i wody do przygotowania brzeczki do fermentacji otrzymujemy cztery typy miodów pitnych. Półtorak, jedna objętość miodu do pół objętości wody, leżakujący najdłużej najszlachetniejszy typ miodu pitnego, leżakuje około 4 do 6 lat. Dwójniak, jedna objętość miodu do jednej objętości wody, trójniak 1 do 2 i czwórniak 1 do 3.
Niektórzy mówią, że pszczelarstwo to hobby. Zapewne dlatego, że mamy niewielu pszczelarzy zawodowych.
Nasz Związek Pszczelarzy Zawodowych posiada około 200 członków. Jest to mała ilość członków, wszak wszystkich polskich pszczelarzy jest około 40 tysięcy.
Choć ludzi żyjących wyłącznie z pszczelarstwa jest tak niewielu, to oni właśnie produkują 90% miodu na nasz rynek. Szacuje się, żeby żyć tylko z prowadzenia pasieki, trzeba mieć minimum 200 rodzin pszczelich. Kiedy ostatnia pszczoła zniknie z powierzchni ziemi, człowiekowi zostaną 4 lata życia. Nie będzie pszczół, nie będzie zapylania, nie będzie więc roślin. Jak nie będzie roślin, zginą zwierzęta, potem przyjdzie kolej na człowieka. Tę tezę jedni przypisują Albertowi Einsteinowi, inni Karolowi Darwinowi. Bez względu na to, który z nich jest autorem tych słów, opisują one narastające zagrożenia. To bardzo poważny problem, który dotyczy nas wszystkich. Od końca lat 90. można mówić o problemie masowego ginięcia pszczół. Statystyki wskazują, że w Stanach Zjednoczonych liczba rodzin pszczelich spadła o 40 do 60%, we Włoszech o około 30 do 40%, we Francji o 30 do 70%, a w Hiszpanii o 20 do 60%. W Polsce spadek liczebności pszczół zależy od regionu. Dlaczego pszczoły giną?
Spowodowane jest to kilkoma czynnikami. Po pierwsze, ciężkie pestycydy, które rolnicy używają, sadownicy. Kolejna rzecz to roztocz, Varroa destructor, który wypija hemolimfę z larw, z poczwarek i z dorosłych pszczół. On przenosi wirusy. No i jeszcze pasożyty takie jak Nosema apis.
Bardzo groźne są dla rodzin pszczelich także roztocza na czele z Varroa destructor. Warroza nazywana jest pszczelą dżumą XX i XXI wieku. Problem ginięcia pszczół jest cały czas badany. Zły wpływ niektórych środków ochrony roślin na owady pożyteczne został potwierdzony. Konsekwencją m.in. tego faktu jest zmiana przepisów obowiązujących w Unii Europejskiej. Kary za niepotrzebne bądź błędne stosowanie środków ochrony roślin mogą być dla rolników dotkliwe.
Od 14 roku zintegrowana produkcja narzuca już uchwalone prawo przez Unię Europejską rolnikowi obowiązek udowodnienia, że on na tej a na tej plantacji będzie mógł zastosować środek chemiczny. Pytam, jak on to zrobi? Do dziś nikt nie wie. Nie jesteśmy w stanie przeszkolić wszystkich rolników, ale przeszkolić specjalistów do wszystkich wojewódzkich ośrodkach doradztwa rolniczego tak. I my chcemy brać w tym udział.
Jako pierwsza za szkolenia zabrała się Wielkopolska. Marszałek tego województwa podjął stosowne decyzje już w kwietniu. Dostęp do rzetelnej wiedzy jest tu priorytetem. Prezes Polskiego Związku Pszczelarstwa zwraca uwagę na tę kwestię. Skąd bowiem rolnik ma wiedzieć, jak postępować ze środkami ochrony roślin, które wybrać, by nie szkodzić?
Jeżeli firma oferująca nam środki chemiczne fantastyczne przy niszczeniu stonki kukurydzianej i na opakowaniu pisze, że praktycznie, że to jest środek nieszkodliwy dla pszczół, no bo przecież czarne pole, kukurydza, żadnego chwastu, żadnego kwiatka, więc co może truć? A może, ponieważ kukurydza, mając taką wysokość 25-30 cm, wydala ze swojego organizmu, a więc poprzez soki, tą chemię. I widzimy na końcu liścia kropelkę. Kiedy usiądzie motyl, po kilkunastu sekundach ginie. Kiedy napije się tego pszczoła, ginie. Po prostu te soki rośliny kukurydzy, która przykładowo nie kwitnie w tym czasie, nie ma żadnego na polu kwiatu, ale ściągają pszczoły. To nie Polska, to Unia Europejska powinna zwrócić uwagę na to, by rozszerzyć badania, by te badania były prowadzone tak, by ten środek przeciwko tej stonce kukurydzianej był takim, że nie będzie ściągał, więc trzeba coś dać do tego środka, ale my nie wiemy co. To powinni wiedzieć naukowcy, ale Unia Europejska powinna o tym wiedzieć, że dajemy jakiś zapach, który będzie odstraszał pszczoły.
Nikt nie wyobraża sobie współczesnego rolnictwa bez środków ochrony roślin. Rzecz w tym, by stosować je tak, by nie szkodzić także pszczołom. Potrzebny jest dialog między pszczelarzami a resztą rolników. W tej chwili w praktyce różnie z tym bywa, a przecież to wspólny interes.
Technikum pszczelarskie znajdujące się w Pszczelej Woli nieopodal Lublina to wyjątkowe miejsce.
Technikum Pszczelarskie jest jedyną średnią szkołą w Polsce. Możemy śmiało powiedzieć, że jest jedyną szkołą średnią w Europie. No i nie spotykaliśmy, nie znamy też adresu żadnej szkoły w Ameryce, czy w Australii, czy w Azji.
Można więc założyć, że jest to jedyne miejsce na świecie z taką ofertą edukacyjną.
W Pszczelej Woli uczy się praktyki i teorii. I jesteśmy najlepiej wykształconymi pszczelarzami w Europie i w świecie.
Absolwenci tej szkoły wiedzą i dlaczego, i w jaki sposób zajmować się pszczołami.
Wszyscy po prostu dosłownie biją się o absolwentów z Pszczelej Woli i każdy absolwent, każdy uczeń w Pszczelej Woli, który jest pszczelarzem, ma zapewnione praktyki, a potem pracę u pszczelarzy po prostu zagranicznych.
Choć dobrze by było, by ci ludzie znajdowali zatrudnienie w Polsce. Szkoła średnia to dla wielu początek edukacji.
Lubelszczyzna przecież to przecież kuźnia tego wszystkiego, co najlepsze. To Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, to przecież oddział pszczelnictwa Instytutu Ogrodnictwa, to jeden z najlepszych instytutów w Europie.
Światowej klasy naukowcy, dobrze wykształceni praktycy, to wszystko wpływa na wysoki poziom polskiego pszczelarstwa.
Jeżeli ja poza granicami i w Wiedniu to słyszałem, i słyszałem to w Poczdamie, i teraz słyszę to w Pradze, że żeby być dobrym naukowcem pszczelarstwa, pszczelarskim, dobrze tłumaczyć wszystkie, to trzeba tajniki pszczelarstwa, to trzeba znać język polski. I myślę, to jest największa pochwała tych wszystkich, którzy pracują za granicą.
I tych wszystkich, którzy na dobre imię polskiego pszczelarstwa pracują w kraju. Nasze pszczelarstwo ma szansę na sukces. Potrafimy produkować świetne miody. Obserwujemy renesans przetwórstwa. Rośnie zainteresowanie produktami naturalnymi. To wszystko dobrze rokuje. Pszczelarstwo nie może być jednak osamotnione w walce o dobrostan pszczół. Niebezpieczeństwo ich masowego ginięcia musi zostać zażegnane. To problem globalny. Dlatego trzeba o tym mówić. Po tej sporej dawce informacji czas na nasz kącik kulinarny. Dziś pokazujemy Państwu, jak wykonać oryginalny deser raczej dla dorosłych. Śliwki na krupnioku z lodami.
W jaki sposób robimy?
Potrzebujemy do tego masło, cukier oraz, jak alkohol mówiłem, krupniok oraz śliwki. Masło, gdy nam się rozpuści, dodamy do tego cukier. Odczekamy z 2-3 minuty, aż on się nam całkowicie rozpuści w tłuszczu i dodamy wtedy alkohol. Gdy zaczynają żelować, są już gotowe, czyli około 5 minut trzymamy je na patelni. Wytworzy się sos, woda odparuje wstępnie i wtedy już mamy
No dobrze, a ta część z deseru na zimno?
lody śmietankowe w tym przypadku akurat, które wyklukujemy i podamy na rozgrzane śliwki.
Witam Państwa serdecznie. Dziś naszego eksperta pytam o to, jakie mają obowiązki podatkowe osoby zajmujące się pszczelarstwem.
Możemy powiedzieć, że pszczelarze posiadający pasieki należą do kategorii tych osób, które prowadzą działy specjalne produkcji rolnej. Jednocześnie należałoby od razu powiedzieć, że jeśli posiadają mniej niż 80 pasiek, nie są zobowiązane do zapłaty podatku dochodowego, ponieważ przepisy ustawy zwalniają te osoby z konieczności płacenia tego podatku.
A jeśli chodzi o podatek VAT, jak tutaj to wygląda?
Sytuacja z VAT-em jest może troszeczkę inaczej umiejscowiona w przepisach. Mianowicie rolnik ryczałtowy, a taką osobą jest ktoś, kto posiada te pasieki w rozumieniu przepisów ustawy o VAT, korzysta ze zwolnienia z opodatkowania i dopiero w sytuacji, kiedy zrezygnuje z tego zwolnienia, będzie podatnikiem VAT. Czyli do tego czasu, aż nie zrezygnuje, nie ma obowiązku płacenia VAT-u. No, jest jeden wyjątek. Ten wyjątek wiąże się z tym, że jeśli taka osoba będzie zobowiązana do prowadzenia ksiąg rachunkowych, to wtedy z mocy ustawy VAT-owskiej przechodzi na te ogólne zasady dotyczące VAT-u, a w związku z tym staje się podatnikiem VAT.
Przechodzi na ogólne warunki. Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.